This is the story of the La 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 girl from La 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 Land. Keep on your La La La.
Maciek się wpisuje w kartę wędkarską. Jedziemy dzisiaj nad Orle. To jest J, J dwadzieścia osiem.
Dzisiaj mamy który? dwudziesty, trzydziesty.
trzydziesty chyba. Weź tam sprawdź. Dwa stopnie na zewnątrz, ale to nas nie, to nas nie przeraża. Jedziemy na Orle, nastawiamy się na lina, leszcza, karasia. Zanętę mamy kupione, jest dobrze.
Płoć.
Płoć.
Duża płoć. Za dwadzieścia osiem. Tyle ciśniemy w ten.
Jest dobrze. Dobra, mamy naszą miejscówkę. Wierzcie nam lub nie, ale tutaj jest jezioro. Jest taka gęsta mgła, że koń by się udusił. Zanętę mamy firmy Super Mix, dedykowana do płoci. Zobaczymy, jak się dzisiaj nam sprawdzi. Cena pięć złotych. Spróbujemy też na czerwonego robaka, dendrobena, trójeczka. Maciek dzień wcześniej przygotował kukurydzę, moczył ją w olejku waniliowym. Też sprawdzimy w opakowaniu po majonezie. Do całości do, dodamy taki atraktor zapachowy o smaku, od zapachu wanilii, dedykowany również do płoci, na którą jesteśmy dzisiaj nastawieni. Proszę bardzo. Cena siedem pięćdziesiąt, detaliczna. Maciek teraz będzie komponował sobie zanętę. Zrobi sobie zestaw zanętowy. Ja już mam wyrzucony spławik. Łowimy się na dwie metody, na spławik i na grunt. Zobaczymy, co będzie lepsze. Proszę bardzo, nagra-, nagramy Maćka. Kupujemy prochy. Wspomniana zanęta. Teraz zapach waniliowy. Pokaż, Maciek, ile.
Odrobinka.
Dla zapaszku. Jak Maciek pachnie?
Przyjemnie.
Sama wanilia, wszystko rozmieszane. Bardzo dokładnie. Teraz trzeba wziąć troszeczkę wody, żeby nam się całość skleiła. W oddali widać, jaka jest, jak, jaka mgła. Praktycznie w ogóle nie ma widać jeziora. Ważne, żeby zanęta nie była ani zbyt mokra, ani zbyt sucha. Próbowaliśmy zrobić mniej więcej taką konsystencję, aby się lekko nam kleiła. Tam będzie w porządku, nie Maciek?
Tak.
No, to idziemy.
Będzie si comprende.
To idziemy, to idziemy rzucać. Do zanęty dodajemy też białego robaka, tak zwanego dzikuna. Zobaczymy, co nam to zrobi. Mamy już przygotowane do wolaja. A będziemy rzucać.
Pierwszego wy wyrzutu.
Pewnie nawet nie będzie widać, dokąd wyrzuciłeś, bo tak, taka mgła.
Keep on your la la la.
I wylądował.
Smack it up. Keep on singing.
Mała zmiana taktyki. Czerwonego robaka ściągnąłem, założyłem białego. Białego z kukurydzą. Może na to rybki będą bardziej chętne. Właśnie tutaj obstawiamy z Maćkiem, w jakim miesiącu byliśmy najczęściej w tym roku na rybach. Łącznie byliśmy dziewiętnaście razy. I teraz tak, maj trzy razy, czerwiec dwa razy, lipiec trzy, cztery, pięć, pięć razy, sierpień trzy, cztery, pięć, sześć i we wrześniu jesteśmy trzeci raz, czyli króluje nam sierpień. Sześć razy byliśmy w sierpniu na rybach. Nie mieliśmy wtedy żadnego urlopu. Po prostu widocznie była fajna pogoda.
Keep on your la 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 la. Keep on singing. The la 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 girl.
Troszkę tutaj stanowisko podnęcić. Maciek wrzuca lekko zanętę do wody. Może się coś zacznie dziać, bo jak na razie na tych dwóch małych skubnięciach na początku się skończyło.
No, zobaczymy. Chociaż pogoda ładna. Zapowiadali, że ma padać, a pogoda jest bardzo ładna.
Mati przygotowuje, kurczę, żarełko dla rybeczek.
To już ostatnia partia dzisiaj. Więcej nie będzie. Tym razem dodaliśmy białego robaka do zanęty. Zobaczymy, co to da. Może będzie miało jakiś sens, może nie. I lecimy z koksem. Takie coś to ma być mniej więcej.
Keep on your la la la.
Tym razem ja sobie też założyłem zestaw gruntowy. Z, z racji tego, że nastąpiły problemy techniczne ze spławikiem. Po prostu się zerwał i wpadł do wody. Taką mamy zanętę. Momentalnie zrobiła się dosyć duża fala. Wiaterek się zerwał. Panowie na łódkach siedzą, ale chyba to wina tej chmury. Mam nadzieję, że nas nie, nie, zask- nie zaskoczy niemiło i nie lunie. Cały czas coś pika. Prawdopodobnie jest to spowodowane wiatrem i falami, które się zrobiły. Widzisz, Maciek? Cały czas.
Ściągnę zaraz w ramach sprawdzenia.
Dodam tylko, że to będzie nasz pierwszy filmik. Także jak będzie coś źle zmontowane albo coś niepowiedziane, to poprawimy się w przyszłych filmach. No nie, Maciek?
Nowo.
She's the hottest piece of dance chocolate. So good, you wouldn't even find it on the menu of a three-star restaurant around the globe. Listen to the La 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 Girl.
Maciek chce spróbować sobie w nowym miejscu rzucić. Wcześniej byliśmy tam. Tam, gdzie widać nasz sprzęt. Teraz na drugą stronę jeziora, czyli tutaj. Zobaczymy, czy coś to wszystko tutaj da.
Keep on your la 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 la. Keep on singing.
Nie odblokowałem.
No i właśnie jeden zestaw gruntowy został stracony. Takie są właśnie ruskie wędki.
Od sąsiadów za wschodniej granicy. Maciek, skomentuj swoje zachowanie. Dobra, podejście numer dwa. Nowy zestaw założony. Widać, dewola już wisi.
O.
To Maciek tym razem odblokuj kołowrotek.
Już teraz go mam odblokowane.
No. O. Tym razem się udało.
Of the La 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 Girl
Nic dzisiaj nie złowiliśmy. Zawijamy się na chatę. Jest tylko zimno, nic więcej. Aczkolwiek było fajnie, nie Maciek?
Owa. Zawsze jest fajnie, nie? Jak my jesteśmy na rybkach. No. Tylko i wyłącznie.
To się nic nie udało złowić, ale jest dobrze.
Następnym razem. See ya!
Smack it up. Keep on singing.